Every World Cup event or World Cup venue is unique in terms of organizing committee, conditions, etc.
Każde Mistrzostwa Świata i miejsca na te mistrzostwa są różne i niepowtarzalne, jeśli chodzi na przykład o komitety organizacyjne i spełnianie warunków przez kandydatów.
So you cannot simply match two venues saying one is better or worse.
Nie można więc zwyczajnie porównać dwóch miejsc, mówiąc, że jedno jest lepsze albo gorsze.
It doesn't work like that. Of course, what's always good is when you find enthusiastic people like here in Szklarska Poręba, they are motivated to do something, to work for the World Cup and to promote the sport.
To nie działa w ten sposób. Poza tym to frajda spotykać ludzi pełnych entuzjazmu, tak jak tutaj, w Szklarskiej Porębie, którzy chcą pracować przy Pucharze Świata i promować sport.
The venue here is nice with good competition courses.
To miejsce jest dobre, ma przygotowane odpowiednie trasy biegowe.
We spent this morning over discussions, logistical plans, etc.
Dzisiejszy ranek poświęciliśmy na dyskusję co do m.in.
So I can see that the OC is motivated and willing to work on the project.
planów logistycznych. Widzę też zaangażowanie i chęć pracy przy projekcie.
Dzisiejsze spotkanie to jest następne z cyklu spotkań czysto technicznych. Dzisiejszy dzień, dzisiejsze spotkanie było poświęcone problemom technicznym, jeżeli chodzi o stadion narciarski tutaj na Polanie Jakuszyckiej. Wiosną tego roku zostało to wpisane do kalendarza fisowskiego, ale to przy takiej randze imprez to nie odbywa się na zasadzie, że zostało już wpisane i już jest zaklepane. Te wszystkie wizyty, które odbywają się, proszę zwrócić uwagę, one w tej chwili odbywają się praktycznie co 2-3 miesiące, a teraz nawet co miesiąc, polegają na tym, że organizator jest sprawdzany. Kolej jest rzeczywiście tym środkiem transportu, który zapewnia w krótkim okresie czasu przewiezienie dużej ilości kibiców. FIS, rozpatrując te miejsce jako lokalizację, w bardzo dużym stopniu wziął pod uwagę i ze słów naszego przedstawiciela na kongresie fisowskim, pana Jacka Jaśkowiaka, zresztą z wypowiedzi także Jorga Kapola, to było bardzo ważny czynnik decydujący o tym, że Polanie Jakuszyckiej przyznano te miejsce na organizację Pucharu Świata.